Co tu jeszcze mam kupione? No to też jest stare. To jest bluzka w sumie. O, to kupiłam, wiecie co? Taki sklep by Schön, ja go kochałam. Ja tam w sumie cała moja szafa to jest właśnie z By Schön. I facetka, właścicielka zamknęła, bo chce spróbować czegoś innego. Powiedziała, że się dowiemy o jej nowym koncepcie teraz na wiosnę, a zamknęła butik w październiku, nie, źle mówię, w październiku ja byłam operowana. Ostatniego to ona zamknęła pod koniec listopada. Także dorwałam tam swetr taki. On jest taki jest ładny. I też jest dobry, ma skład. Tutaj ma takie jakby krótsze. Nie wiem, muszę wam pokazać z bliska to, no bo to tylko że nie będziecie widzieli, bo ja bym musiała mieć to ubrane. O, widzicie, takie fajnie, fajnie to daje, takie coś to jest oczywiście z tyłu. To takie coś. No, w każdym razie to jest ten sweterek, kupiłam chyba za 100 koron, czyli 50 zł, czy coś takiego. To też bardzo tanio, jak na taki kwalitet swetra. To są spodenki stare jak świat. O, w tym... A wtedy co kupiłam, a nie, to kupiłam, no właśnie wtedy, co kupiłam te spodnie w tym, w Gina Tricot, to kupiłam lniane takie spodnie. Takie dwie kieszonki ma na pośladkach, nie wiem czy widzicie. I one są też, muszę wstać, one są też takie długie. I za nie też dałam jakieś tam 50 koron, czyli 25 zł, coś takiego. I wiem, że takie jak te czarne, to kupiłam też. To są rzeczy, które są już stare jak świat. O, tu takie same kupiłam, tylko tak mi się dobrze w nich chodziło, że kupiłam właśnie kremowe. I tu z przodu też widzę, że mają takie kieszonki. Nie wiem, czy wy widzicie, to takie naszycia ma. I taką, no nie wiem, czy strukturę widać, takie kreseczki jakby. No, to poleciałam po drugą od razu parę i jeszcze dostałam. Bo wiecie, takie rzeczy to szybko są wysprzedane. Tym bardziej jak taki dobry kwalitet.
O, tu jeszcze mam metkę. Tu kupiłam znowu w tym sklepie i teraz ja nie wiem, ile one normalnie kosztują. Zobaczcie, jaka cena wielka. A ja za nie dałam 150 koron. 899, czyli 900 koron, to ile to jest? No skoro 1000 koron, to ile to jest? 500 zł, a 1000 koron kiedyś było nawet 600 zł, to tak 500-600 zł, no to trochę mniej. 900 koron. I to jest ta marka Ivy, nie wiem, czy znacie. Z niej mam tą, tutaj taką zieloną katanę, już mam ją chyba z 3 lata, także ona jest fajna, cały czas ją noszę. Spodnie to będę miała pewnie na lato. Takie w gumkę, tutaj w gumkę, tu jest niby gumka, trochę szlufki, a tu jest normalnie zamykana na guzik i na te rzep. Tu guzik, zameczek. I są zwężane na dole. I tu mają taki maleńki, widzę, rozporeczek. Także to jest to, co kupiłam właśnie w tym Bajszym sklepie. O, tu mam jedne spodnie, co też kupiłam w Bajszym, tylko ja już je mam chyba z 3 lata. One są super, mają taki trochę wyższy stan. Tutaj mają ten mankiet taki. Z tyłu mają inną strukturę materiału, taką bawełnianą, a tutaj mają taką elegancką, śliską. I one fajnie się układają, bo one są takie niby sportowe, bo to taki mają trochę look, ale jak są obcisłe, to tak fajnie wyglądają, także fajnie do nich się chodzi w jakichś tam sneakersach, albo nawet w takich eleganckich, wyższych butach, czy na szpilku, czy nawet taki kozaczek wyższy, wiecie. Także do tych spodni to... No i co ja zrobiłam? Poszłam do sklepu właśnie wtedy, jak była wyprzedaż w tym Bajszyn, to kupiłam sobie drugą parę spodni, tych samych, tylko że granatowy kolor. No widzę, że jeszcze ich nie nosiłam. Także one też tam 900 koron chyba kosztują, a za nie dałam 150. Naprawdę podobają mi się, są superanckie. O, pokażę Wam te, jakby kogoś interesowało. Nazwa taka. Ja normalnie jestem S, ale te spodnie to mam XS, bo tak jak mówię, one mają być... A nie, one są troszeczkę inne, bo one nie mają mankieta tego ściskacza tego, wiecie. Nie wiem, jak to się na dole nazywa, ten mankiet. I w tym samym sklepie tego samego dnia kupiłam spodnie, które strasznie mi się też podobają.
O, też Wam pokażę. Ten kot. I też widzę, że one są drogie, 1000 koron kosztują, a ja dałam za nie 150, nie? No i jest 100% bawełna. Mają bardzo wysoki one stan. I one są też w sumie takie szerokie. Naprawdę fajnie leżą. No i tutaj mamy pasek i nie pasek, a guzik. Tak samo jak przy tamtych i zameczek. Trzasło mi w kolanach jak zawsze. Tylko w tych spodniach jest problem, że one są minimalnie przydługie i do nich fajne by znowu były takie, no, elegancsze bardziej te buty, czyli na jakimś wyższym szpileczce czy coś takiego, albo takie inne, takie te podobne są fajne buciki. Tylko że ja nie mogę w takich chodzić ze względu, że jeszcze nie mam równowagi przez mój krzyż, także bym musiała nosić do nie sneakersy, co też jak najbardziej pasuje, tylko problem jest w tym, że ja nie mam długości w nich jeszcze, także jak ja ubiorę sneakersy, to będę musiała dużo je obciąć. A żeby je obciąć, to tu kosztuje, no, więcej chyba niż ja za nie dałam, także bym musiała czekać do Polski, a ja tak w sumie mam konfirmację, to ja będę chyba chciała sukienkę ubrać na Oliwerka konfirmację, ale jesteśmy też zaproszeni na inną konfirmację. Chciałabym sobie te spodnie ubrać, ale no nie wiem, zobaczymy. W tym samym sklepie, tylko w lato, kupiłam sobie taką spódniczkę z tym takim rozporeczkiem z przodu. Jest bardzo fajna, leciutka, kieszonki ma. Także to jest też w tym samym sklepie. Nie wiem, ile dałam. Na pewno dałam po przecenie, ale ile to ja nie wiem, bo ja po prostu no nie pamiętam. Ok, tu są już stare łachy. Co tu jeszcze mam, żeby nie ominąć Wam? Wiecie co? Jak na dzień dzisiejszy, bo ten vlog chyba będzie długi, to ja Wam szybko przymierzę te ciuchy, które Wam w tej chwili pokazałam, a jeżeli chcecie zobaczyć więcej z H&M-u, co kupiłam w zeszłym roku w wakacje, właśnie te takie tanie, co kupiłam, to możecie mi napisać, to chętnie zrobię Wam drugą część tego. A teraz przymierzę. Okej, łyk.
Powiem Wam tak, myślałam, że będę tak ubrana na ten koncert do mojego syna. Tu są te moje spodnie, ale widzę, że mnie nie widać do końca. To ja nie wiem, jak ja teraz to zrobię, bo ja tak... No nie mam jakby możliwości, czyli to są te spodnie i myślałam, że ubiorę tą marynarkę też z H&M-u za żadne pieniądze. Trochę droższa, nie za 15 zł, ale 150 chyba. Także tego nie będę miała ubranego. Co ja mam zrobić, żeby Wam pokazać, żebyście widzieli mnie w całości? No nie mam pojęcia. <laughs> Nie mam lusterka takiego oświetlonego, żeby tak dobrze było. Czyli te tutaj spodnie są jakby za długie i ich nie ubiorę. Więc tu jest ta moja pierwsza sukienka. Już Wam pokazuję trochę z daleka. Widzę, że nie da się całkiem z daleka. Ona jest, widzicie, tutaj taka cała prosta. Tu ma z jednej strony ten rozporek. Myślałam, że jest dwóch. Taka, widzicie, prosta jest. Tutaj mam podkoszulek pod spodem, bo już mi się nie chciało ściągać. Także jak za 15 zł na co dzień po ogrodzie do koszenia trawy, to akurat, nie? Albo na mały taki, w gorący dzień, na mały taki grill do znajomych. Fajna jest sukienusia, jest mocno wygodna, dlatego że jest ta wiskoza i właśnie to jest zakup za 15 zł. Co wy na to? Napiszcie koniecznie, czy też mieliście takie przeceny u Was rok temu, bo ja nie wiem nic na ten temat. Jestem znowu w mojej tutaj podkoszulce, ale właśnie nie o to chodzi, tylko chodzi o te spodnie z Ivy. Te takie, nie wiem, czy pamiętacie, co Wam pokazywałam. Tu mają ten maleńki taki rozporeczek. Kieszenie, wygodne spodenki. Stan nie jest jakiś za najwyższy, ale też nie jest z tych niskich, także fajne, wygodne porteczki. Tu są te spodnie znowu, co kupiłam z 1000 koron na 150. Już Wam pokazuję tutaj niżej, jak się prezentują.
One, co mają jedyny minus, to jest tylko to, że one nie mają kieszeni. A ja zaraz ręce pakuję do kieszeni. Tu mają wysoki stan, są bardzo, ale to bardzo wygodne. No i mają te szerokie nogawki. Jak widzicie, są jakby za długie delikatnie. Jakby miała wyższe buty, wszystko by było perfekt. Także one są superanckie. I one są na mnie, ale by mogły być, jakby były ciaśniejsze, to już by mi było niewygodnie. Na pewno są dziewczyny, co preferują, żeby były bardziej ciasne, ale powiem Wam, że one były na mnie luźniejsze, także ja się trochę boję, bo skoro ja przytyłam, a te były ciutkę luźne, to co będzie z tymi, co na mnie pasują? Dalej. I kochani, tu mam wielki problem. Te spodnie, które mówiłam, że kupiłam z Gina Tricot, <laughs> takie są ciasne. O naj. Już zniżam. W sumie niby na kamerze to wygląda mało wiele jako tako, jak tak niektórzy lubią. Ja nie preferuję aż takich ciasnych. Tu jest zbyt ciasne. Nie widzę się z tyłu, no ale wy widzicie. Ja potrzebuję więcej miejsca i te kieszenie są jakieś takie... Wiecie, to jest len i taka trochę bawełna chyba w tym jest też takie pomieszane. To mam nadzieję, że podczas noszenia się to wstąpi. Długość jest perfekt, nogawki są perfekt, tylko tutaj moim zdaniem ja chciałabym bardziej... O, szwy już pękają. No, czyli tak. Zyskałam jedne spodnie, straciłam dwie pary, bo ta druga jest czarna. Nie wiem, czy przymierzać te czarne Wam, czy to już wystarczy. Samo za siebie mówię, że są tego samego rozmiaru, czyli powinny być... No, jakbym ubrała coś, zakryło dotąd, to można tak żyć, tylko tu chodziło o to, żeby miała normalnie jakiś top albo coś. Zawsze coś. Baba sobie zawsze znajdzie problem, no nie? Przymierzam te same, tylko czarne. Jestem już w czarnych spodniach. Z Gina Tricot, te same. Czego nie widać w sumie, bo czarne to czarne, tym bardziej nie widzicie na kamerze. Nie, że są niewygodne, że aż tak ciaśnią, tylko że po prostu no to się nic nie układa. Wszystko jest ta... Pośladki są jakieś takie zlane, płaskie, bo materiał ociska. Wiecie co? Naprawdę jest mi... To są tanie spodnie, bo dużo za nie dałam. Tak jakby umawialiśmy się, że Wam mówiłam 50 koron, czyli 25 zł za jedną parę. Ja kupiłam dwie pary, czyli dałam 50 zł za dwie pary, czyli tanio, ale wiecie co, tak fajnie one na mnie leżały i taki fajny przewiewny materiał, że to jest mi naprawdę szkoda. Te inne kupiłam za dużo, dużo lepszą cenę.
Co prawda droższe, ale wiecie, kwalitet i eleganckie, ale to jest kant, to jest takie, wiecie, nie będę nosiła tego na co dzień, a to jest takie, że w tym elegancko można wyglądać i zależy jak sobie wystylujemy to wszystko, no nie? No, w każdym bądź razie lecimy dalej. Spódniczka się prezentuje tak, ona jest jakby taka trochę syrenka w ten sposób. Ale jak ją tak rozszerzę nogi, to jest tutaj taka jakby trochę równa, tylko na dole ma trochę rozszerzone. No w każdym bądź razie ona ma tutaj, jak widzicie, ten klon. Klon? Klin. Ma taki jaśniejszy, a z drugiej strony ma też klin, ale tego samego chyba materiału i koloru. No i rzeczywiście na to wygląda, że ja przytyłam, bo ją miałam w suszarce po kilka razy, żeby mi się wstąpiła i się nie wstąpiła za dużo, bo ona jest MK, a ja jestem normalnie SK. I ta MK była na mnie naprawdę, naprawdę taka dosyć duża. No, czyli pasuje, co oznacza, że z jakie paki te spodnie z tego Gina Tricot mają na mnie pasować, skoro to jest za duże. <laughs> Lecimy dalej, co nie? Tu jest spódnica z H&M-u. Ta, o której Wam mówiłam, że jest na mnie za długa. Znaczy za długa, ja mogę w niej chodzić, tylko wiecie, jak ja mam schody w domu, to ja tak chodzę po tych, tak po materiale. W każdym razie jest fajna, ona co prawda szeleści. Ja bym chciała ją tutaj o w ten sposób podwinąć, żeby tą część miała jakby krótszą, no ale wtedy to trzeba tu nie będzie pasowało, widzicie, jest wszystkiego za dużo. A z dołu jak obetnę, no to będzie ta cała falbana krótsza, a to nadal będzie takie długie, a to mi się właśnie niezbyt podoba. Jak oczywiście położę coś na to, od razu się inaczej prezentuje, jest jakieś krótsze, to tak mi lepiej to idzie. Materiał jest fajny, bo jest bawełna, czyli przewiewny, będzie się oddychało, fajny, ale no jest długa. I ta guma niby tak trochę ciśnie, tak jest niewygodnie. No taki H&M. No ale jest fajna, różowa. Ja jestem dziewczyna, różowe pasuje do mnie, mimo że za różowym nie przepadam, tak jak wiecie, ale no właśnie, mówiłam Wam wtedy, jak Wam pokazywałam te rzeczy i nie dokończyłam. Tu chodzi o to, że... Cześć Oliwerku. Chcesz przejść?
Jeg skal bare forbi.
Okej. <laughs> Jak jest tak tanio i jest taki materiał, to mi jest... To nie patrzę już na jaki kolor. No to jest taki letni kolor. Różowy zawsze jest dla dziewczyny, także nie ma problemu. Ale na pewno, gdyby były inne kolory, wybrałabym inny. Po prostu to był ten jedyny i po prostu patrzył na mnie. Jakieś śmieszne pieniądze. Rozmiar pasował. Okej, biorę. A zawsze mam kogoś, żeby to podarować albo nie ma problemu. Rodzina przyszła do domu, także będziecie słyszeli sobie gadanie od czasu do czasu. Ja sobie łyknę. Oni zaraz sobie kanapki tu robią obok, także będzie hałas. A tu mamy tą spódniczkę z H&M-u. O, widzę, że mój mąż tutaj <laughs> mruga do Was. Tu mam spódniczkę z H&M-u. I widzicie, ona jest superancka, ale czuję, że mnie ciaśni. Czyli ja rzeczywiście przytyłam, ale to nie jest duży problem, dlatego że ja mam problem z przytyciem, a nie z rzuceniem kilogramów. Teraz będzie niedługo mojego syna konfirmacja, to same myśli robią, że ja chudnę, także to nie będzie żaden problem. Ale jak na dzień dzisiejszy się za mocno tutaj mi otwiera, bo ja jestem jakby, nie wiem, szersza, czy no jak przytyłam, to jakoś się mniej otwierało, jak była mniejsza. Ona jest tego rozmiaru i wygląda tak sobie. No jest superancka. Co nie? A teraz przymierzam z Zary te spodnie z lnu. One są pogniecone, no ale nie będę ich teraz nosiła, a do wideo nie będę prasowała. Ja w ogóle nie prasuję rzeczy. A te pewnie bym oblała wodą i wywiesiła na dworzu, żeby przewiało. Także widzicie, pasują, jak na mnie pasują. Inny by chciał może bardziej obcisłe czy coś takiego. Ja absolutnie nie, ja muszę mieć luz. Długość też pasuje. Sznurki do ozdoby, bo one... No nie, przytyłam, bo to jest... Były bardziej na mnie luźnie, także rzeczywiście. I teraz szybko przymierzę tą bluzeczkę z H&M-u do tych spodni, żebym nie stała na majtkach, bo ja nie chcę bluzek przymierzać do tych spodni, co wam i tylko wszystkiego przymierzam, dlatego że nie będzie co pokazać w następnym vlogu, jakbyście chcieli zobaczyć część drugą mierzymy. No to jest ta bluzeczka, zobaczcie, taka krótka, taka powiewna, taka, jak ja to mówię, trochę ciężarna. Fajne takie ma rękawki, mocno takie dziewczęce, pasują. I to jest taka ala Hiszpanka, ala co, chyba też tak można. I nie ciaśniej, że w sumie można tak iść, ale ja preferuję w ten sposób.
Cała ja. Mimo że nie ten kolor, ale pasuje mi. No, ja po prostu nie przepadam za pinkiem tylko dlatego, że za dużo ludzi go ma jakby. O, coś takiego. No ale to nie jest zły kolor, to jest okej kolor. Także to są też dwie rzeczy i następne. Okej, z tymi spodniami może przesadziłam, bo naprawdę są mocno pogniecone, no ale całą zimę leżały. Nie ma się co dziwić. Zniżam i sobie tutaj układa się bardzo źle i to tak typowo moim zdaniem, ja wiem, ani to jest taki sztywny zamek, że tu ani naszyć, no to będzie trzeba było wyprasować i rzeczywiście to ciulowo wygląda, aż ten zamek tak odstaje, taki jest sztywny. Albo nowy wszyć, nie wiem. No w każdym razie jeszcze nie były spodnie prasowane, bo nie były noszone, bo zawsze były na mnie za duże. Miałam je w Polsce, miałam dać do krawcowej, żeby mi przeszyła, ale one się moim zdaniem tak ładnie układają. Tu mam taką kieszonkę i nie mogę sobie jej wycentrować, żeby pasowała. No w każdym razie tutaj te przeszycia od kieszeni, to tak wszystko i te nie szlufki, tylko takie naszycia, tak wszystko na pośladki pasuje. One są jakby uszyte na mnie. Z przodu ten zamek wygląda rzeczywiście nieciekawie, a wy macie, może nie macie tego kadru tak ułożonego dobrze, bo ja filmuję was w sumie z góry, żebyście zobaczyli. Może w ten sposób. Może w ten sposób jest lepiej troszeczkę. No spodnie mi się bardzo podobają, ten kolor, a ja mam kolczyki, które mają cyrkonie tego samego koloru, takie niebieskie i takie kołka i po prostu no strasznie mi się podoba ten właśnie zestaw. Jeszcze mamy spódniczkę, jeszcze jedne spodnie i koniec. Mam nadzieję, że wytrzymacie. Kolejna spódniczka, ona jest kupiona właśnie w tym sklepie, co ta facetka już sklep zamknęła. I teraz tak, ma kieszenie dosyć długie, także dużo pieniążków zmieszczę. <laughs> Rozporeczek mały z przodu, z tyłu jest totalnie zamknięta, nawet kieszeni nie ma, jest taka prosta. I ma właśnie długość tą, co widzicie, także ani nie za krótka, ani nie za długa. I jest bardzo, ale to bardzo taki wygodny materiał, taki mocno mięciutki, no oczywiście bawełna. I widzicie, to jest ta różnica między sieciówkami. Ten zamek, fajnie się wszystko materiał tak nasuwa, leży, zamknięty jest cały materiał. Nie cały materiał, a materiał przykrywa dobrze zamek. No a tam z tej Gina Tricot to jakiś, nie wiem, I widzicie, to jest kolor taki baby blue w paski białe. I teraz mierzymy ostatnie spodnie. Ostatnie spodnie to są te granatowe z tymi zamkami. Już Wam pokazuję niżej. Może trochę wyżej, bo ja muszę się oddalić. Te zamki otwiera, odsuwa się, ale tam nie ma kieszeni w tych tu dwóch, a w tych są. I tu mają sznurówkę, jak ja to nazywam, sznureczek do zawiązania i żeby sobie tu jeszcze tak dyndało, o to chodzi. Są takie troszeczkę jakby gumkowate, mocno są wygodne i naprawdę, tak wiecie, taka biała koszula, elegancka i te jak tak wychodzą te zamki i jakieś eleganckie buty, to się na elegancko wygląda. Jeżeli się ubierze jakiś swetr i do tego jakieś sneakers czy jakieś kozaczki, no to też to fajnie wygląda, tylko w ogóle w inny sposób. Tu nie mają nic, ani kieszeni, no ale bez przesady, ile tego można. A tak jak my mamy skórzane siedzenia w samochodzie, jak ja bym miała z tymi zamkami na pośladkach tak siedzieć i się wiercić, bo ja z tym moim krzyżem to tak nie wysiedzę, także muszę się wiercić. Także fajnie, że nie ma tych zamków z tyłu, tylko właśnie z przodu. Naprawdę, ja uwielbiam, jestem taka papuga, czym więcej się świeci, tym lepiej, ale to musi być też dobry styl. Nie lubię takiego, wiecie, nasrane, jak to się nazywa. Lubię, jak to dobrze wygląda. Oczywiście dla kogoś innego nie musi to dobrze wyglądać, ale dla mnie. Także to było to jak na dzisiaj, jeśli chodzi o mierzymy z mojej szafy z 2023. Jeżeli Was interesuje właśnie ten część numer 2, to napiszcie proszę w komentarzu. Mile widziane jest też serduszko, co mi pomoże zdobyć większe zasięgi i mam nadzieję, że Wam się film podobał. Jeżeli tak, to bardzo się cieszę. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!